Witam w takim razie, że y, dalej się dzieje na odcinku irańskim, to trzeba dalej komentować. Tak więc tak, no reakcje przynajmniej w Iranie na, na wczorajsze posiedzenie w Omanie są pozytywne. Tutaj media zwracają uwagę też, że najprawdopodobniej będzie dochodziło do kolejnych rund, no na pewno kolejnej rundy. No i też to, że przede wszystkim, że sami Irańczycy, albo też raczej zwolennicy reżimu w, reżimu w Iranie, pozytywnie się odnieśli do tego, że minister spraw zagranicznych Iranu Abbas Araghchi no, w sposób pośredni rozmawiał z Witkoffem. Istotne jest to dla nich. Oczywiście tutaj trzeba od razu też powiedzieć, że rok temu zupełnie przez przypadek były wybory w Iranie, to znaczy zginął minister, zginął prezydent Ebrahim Raisi razem z ministrem spraw zagranicznych Hosseinem Abdollahianem. Przez to, że akurat były wybory, no to możemy powiedzieć, że po ich wynikach, że w tym całym plebiscycie, który Irańczycy mieli do wyboru, no opowiedzieli się za opcją taką, która no jakieś te rozmowy, jakiś tam rysy z Zachodem, szeroko rozumianym, a przede wszystkim z Ameryką, no wyrażali chęć tego dokonania. A w związku z tym, że jest trzynastego kwietnia, to jest rocznica historycznej sytuacji, mianowicie, w której to Iran zapodał gongi na Izrael. Pamiętna sytuacja, wtedy się uruchomiło całe bliskowschodnie NATO. Jednak dzisiaj chciałbym tak sobie odpowiedzieć na, na pewne pytanie podstawowe. Czy Iran w ogóle ma jakiekolwiek szanse na obronę przed amerykańskim atakiem? Nie ma żadnych. Absolutnie nie ma żadnych. Um, sprzęt stary, wojsko stare, system tak właściwie też stary. Elity reżimu też stare. Tak właściwie no tutaj nie za bardzo jest z czym rywalizować. Co więcej, dwa izraelskie naloty w zeszłym roku pokazały to, że po prostu Iran no, no nie ma żadnych argumentów, żeby tutaj jakoś skutecznie się obronić. Natomiast Iran może ukąsić. Ale może tak ukąsić, że nie tylko to region odczuje, ale to wszyscy odczują. Przede wszystkim chodzi o to, że dla, z perspektywy Teheranu Taką, taką działalnością odwetową, podstawową, jaką w przypadku zagrożenia dla ich reżimu jest atak na państwa naftowe, które są w sąsiedztwie. I tu zakładając to, że jeżeli Amerykanie najpierw by się skupili na instalacjach, jeżeli był, byłby ten wariant, albo na elitach, ale jeżeli, jeżeli opcja instalacji najpierw, to by była taka, że byłyby te elity, które by wydawały jeszcze rozkazy. No bo jak nie ma elit, to nie ma kto wydać rozkazu, a każdy myśli o sobie. Więc, więc jeżeli byłaby opcja taka, że Amerykanie uderzyliby na instalację, to automatycznie byłaby odpowiedź i ta odpowiedź by to była takim łukiem, szła od Azerbejdżanu przez Irak, być może i Turcję, do Kuwejtu, być może Kataru nawet, Arabii Saudyjskiej, Emiratów Arabskich, tak? Czyli że mielibyśmy cały taki łuk, który by i celem ataków byłyby przede wszystkim instalacje gazowe i naftowe. Czyli że tego by nie było. Może by było, ale generalnie na, no na pewno nie na rynku, tak? Czyli że to, jeśli chodzi o Turcję, no to a, przede wszystkim lotnisko w Konie byłby, byłoby takim celem, no i też może jeszcze kilka jeszcze innych obiektów. Iran ma czym to atakować, no udowodnił to a, sprzedając drony Shahed na Ukrainę, znaczy do Rosji, żeby to na wojnę na Ukrainie to, to było stosowane. Ma też rakiety tu, żeby, żeby trafić Abdamamam, czyli największą rafinerię w Arabii Saudyjskiej, to wcale jakiś wielkiego, skomplikowanego balistyku nie potrzeba. Wystarczą drony, tak samo jak i w Kuwejcie, tak samo jak i w Emiratach, tak lotnisko w Dubaju jak zapłonie, to emir nie zdąży skończyć kolejnego, to by było wielkie straty. Straty by szła, straty by szły w miliard, dziesiątkach miliardów dolarów. Jeżeli oczywiście atak taki by był, byłby przeprowadzony ze skutecznością satysfakcjonującą, czyli że po prostu nie byłoby ropy i nie byłoby gazu. No, świat by ucierpiał, tylko pytanie podstawowe, czy, czy Amerykanów by to odstraszyło od potencjalnego ataku. No, to głównie Azja jest odbiorcą tych surowców Zatoki Perskiej, no poza, poza Azerbejdżanem. Atak w Azerbejdżan jeszcze by miał taki kolejny podwójny smaczek, że to Izrael też by był odcięty od e, surowców, od gazu e, i od ropy, który to e, idzie przez Turcję e, do Izraela, więc, więc, więc to też dodaje dodatkowego posmaku, także Erdogan tutaj gardłuje, ale kurka nie zakręca. Natomiast um, Te ataki, gdyby, gdyby, gdyby do nich doszło, no to by były, no miały kolosalne znaczenie, tak, dla światowej gospodarki. Ponad trzydzieści procent tych surowców stamtąd, stamtąd się wywodzi. Do tego jeszcze trzeba dodać cieśninę Ormuz i jej blokadę i mamy jeden bardzo poważny klops, bardzo duży klops. I do tego, żeby to zrobić, nie trzeba żadnej wielkiej taktyki, wielkiego sprzętu, tak. To już udowodnili rebelianci Huti, to udowodnił też Hezbollah. Naprawdę to I R G C, jeżeli byliby, mieliby rozkazy i chcieliby wykonać te rozkazy, to, to by była bardzo poważna dewastacja dla całego świata. Bardzo poważna dewastacja. Dodatkowo też jeszcze trzeba się liczyć z tym, że amerykańskie bazy, czy to w Jordanii, czy, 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 czy w Egipcie, czy, czy, czy już wspomniałem w Turcji, ale też i przecież e, słynne, słynne teraz Garcia, która baza na Pacyfiku. No, generalnie Iran ma możliwości rażenia, nie wszystko musi być tak rażące, ale no, jak instalacje gazowe są uszkodzone, to jest po prostu dla tego wszystkiego dramat. Do, do, do tego jeszcze trzeba doliczyć porty, a szczególnie w takich krajach jak Zatoka Perska, deficyty finansowe, które by były spowodowane tym, że tymi atakami, to by też doprowadziło do wielkiego kryzysu na linii państwa Zatoki Ameryka, bo to w końcu te kraje tak właściwie cały czas informują, żeby jakoś się odciągać od tego ataku, od jakichś gwałtownych wydarzeń, chociaż oczywiście chcia-, też chciałoby, żeby ten problem irańskiego programu atomowego był rozwiązany, ale, ale też, też obawiają się o siebie, no i też e, brak pieniędzy z ropy, brak pieniędzy z gazu, to jest naprawdę bardzo duży problem wewnętrzny. Do, do tego też jeszcze trzeba wspomnieć o tym, że Iran tam ma swoich habibis, tak, czyli, czyli, czyli ma swoje aktywa, które mogą być uruchomione w Katif, czyli na wschodnim wybrzeżu Arabii Saudyjskiej, Bahrajn i w wielu innych punktach na, na Bliskim Wschodzie, w Emiratach Arabskich również. Więc, więc totalna destabilizacja tych krajów, coś co akurat by, by zawsze w ty, zawsze w tych krajach nawet lekkie drgnięcie względem stabilności wywołuje potężny kryzys. Często też te kryzysy są, kończą się tym, że jakiś proces reform i etap reform się po prostu zawiesza. I, i, i um, tak to było w siedemdziesiątym dziewiątym roku po ataku Mahdiego, tak, szaleńca na meczet w Mekce. No i to po prostu by, by, by była potężna strata. Kolejną rzeczą, którą Iran może wykonać, to jest to, że przede wszystkim ma aktywa międzynarodowe. To znaczy tutaj przede wszystkim komórki I R G C, czyli Irańskiej Gwardii Rewolucyjnej, plus Hezbollah. I jest to powiązane z tym, że oczywiście jest potężna diaspora szyitów mieszkająca w Ameryce Południowej, w Afryce, w Australii, też oczywiście w Europie, w Stanach, w Stanach Zjednoczonych. Znamienne jest to, że bodajże trzy, cztery lata temu doszło do ataku na pisarza Salmana Rushdie, tak, bo sobie, przy, bo sobie na kampusie uniwersyteckim w Stanach taksówkarz z libańskiej Nabatije tam sobie coś przypomniał, że coś kiedyś słyszał o tym człowieku, no i tam usiłował zabić prawie osiemdziesięcioletniego starca. Nie udało mu się, ale to też, to też chodzi o to przy, przede wszystkim, że co kiedyś usłyszał, to wykonał lojalnie, tak? Czyli że ta lojalność, szczególnie w pewnych ośrodkach, póki, póki jeszcze będzie żył Chamenei, póki jeszcze będzie ta idea tej Islamskiej Republiki, tak? No to, no to, to może powodować bardzo dużo zarówno zorganizowanych zamachów, zorganizowanych działalności terrorystycznych, no i też, e, e, też takich lonely wolf, tak? Czyli że gdzieś tam sobie e, z nożami będą biegali, czy, czy przyprowadzali jakieś, e, jakieś ataki w związku z tym, że po prostu będzie jeden wielki e, pierdolnik e, religijny. No bo Islamska Republika to ma pewne, no pewną misję dziejową, przynajmniej dla jej wyznawców, tak? Przypomnę, Rahbar, czyli, to, czyli przywódca, najwyższy przywódca Islamskiej Republiki, to jest tymczasowy administrator pod nieobecność imama Mahdiego, który skrył się w dziesiątym wieku, gdzieś w Iraku, tak, i powróci na koniec czasów. Tak więc, tak więc, a takich rzeczy nie możemy tutaj marginalizować. Ja zawsze podkreślam to, że jeśli chodzi o Bliski Wschód, to, to w ogóle generalnie jeśli chodzi o świat, no to to jest, to jest, to jest, to konfesyjność to jest absolutnie podstawa, tak, no w dużej mierze, tak. Znaczy, jeśli chodzi o Bliski Wschód, to to, jest, to zawsze jest ta triada, prawda, Allah, Abu i American Dollar, tak. Więc, więc, więc to też jest na pewno bardzo duże ryzyko i e, przynajmniej kiedyś tam, tak, no to odwołam się do takiego przykładu um, bodajże z Buenos Aires, to w dziewięćdziesiątym drugim, dziewięćdziesiątym trzecim roku wylatywały, wyleciała izraelska ambasada, wyleciały centrum żydowskie. To, to kiedyś oni to wykonywali, kiedyś, kiedyś, kiedyś to było, w ich, nazwijmy to, w, re, w repertuarze, tak. Nie wiadomo, jak po latach całe to towarzystwo dość mocno się postarzało i już, już w dużej mierze się wyeliminowało, ale, ale, ale no, ta metoda jest skuteczna i przeraźliwa, tak, więc, więc to z tym też się trzeba liczyć, że te aktywa międzynarodowe po prostu mogą być, um, mogą być aktywne i one mogą wykonywać ataki na cele amerykańskie, na cele izraelskie, um, też w ogóle na jakiekolwiek cele, tak, już, już, już jak jest obłęd, to jest obłęd, tak. Pamiętajmy o tym, że Islamska Republika Iranu no, uformato-, uformatowała tak właściwie no, czterdziestu sześciu lat ludzi, też najwięcej miłośników tej Islamskiej Republiki tradycyjnie mieszka poza granicami, więc, więc, więc to jest bardzo ważne. Jeszcze takim kolejnym elementem, który może być, ale który chyba nie musi być, ale, ale warto o nim wspomnieć, to jest przede wszystkim um, możliwy atak na izraelski reaktor atomowy w Dimona. No przepraszam, to jest fabryka tekstylna oficjalnie, ale już skoro wszyscy tak mówią, to już wszyscy tak mówią, tak, ponoć tak jest. No nieprzypadkowo bodajże właśnie rok temu były te rakiety, które przeleciały cały ten pas ochronny wytworzony między innymi przez Amerykanów, Francuzów, Brytyjczyków, kilka krajów arabskich nie, z niewymienionych z nazwiska. No i uderzyły właśnie lotnisko Nevatim w, w, w południowym Izraelu. Niedaleko znajduje się zresztą właśnie ten ów reaktor, zresztą tych punktów jest znacznie więcej, tak? Kiedyś bodajże media irańskie to wszystko ładnie, elegancko opublikowały, co gdzie się znajduje, z do, dokładnymi lokalizacjami, czasami nawet i z nazwiskami dowódców, więc, więc, więc takie rzeczy oczywiście tam są gdzieś tam dostępne i to może być też przeprowadzony atak na to. No, skuteczność poprzednich dwóch uderzeń na Izrael była taka sobie, ale ich nie można marginalizować. Też zawsze trzeba liczyć się z tym, że mogło to nie być na poważnie aż tak bardzo, no bo też wspominając ubiegłoroczny atak, no to to była pewnego rodzaju kampania, to, że Netanjahu chciał po prostu wciągnąć Iran do awantury. To wciągnięcie Iranu do awantury miało spowodować, miało być spowodowane tym, że Amerykanie się bardziej zaangażują. Tak jak są Amerykanie zaangażowani, no to w, w, po prostu Netanjahu jest szczęśliwy. Tak? Dlatego też pierwszego kwietnia um, Izrael zaatakował irański konsulat w Damaszku, w Mezza, dzielnicy rządowej, no, ponieważ ten konsulat robił za takie headquarters, takie miejsce dowodzenia.
gdzie były przeprowadzane te wszelkie knowania na tym odcinku północnym. Dzisiaj, po, dzisiaj z perspektywy czasu możemy może nie ocenić już kategorycznie, ale wiele wskazuje na to, że naprawdę były doniesienia o tym, że Izrael ma dość dużą wiedzę o tym, co się dzieje na tym odcinku frontu dzięki ludziom Asada, to ma jakieś uzasadnienie, tak? Jakieś tam materiały krążą, plus, plus widać jakoś to po, po, tych, po, po całej tej logice tych działań. Natomiast no to był cel wtedy Netanjahu osiągnięty. Mieliśmy bliskowschodnie NATO ujrzane, ale ostatecznie nie odstraszyło to Izraela przed, przed dalszym działaniem, tak, to bo <clears throat> tak właściwie jak wojna wybuchła siódmego października, no to wszyscy byli zaskoczeni. Hezbollah się włączył ósmego października, ale tak bardzo, bardzo ospale i bardzo chyba niepotrzebnie, ale i tak jedenastego października już na posiedzeniu rządu izraelskiego już myślano o tym, co zrobić na poważniejszych odcinkach niż Gaza, tak, no bo to jest, Gaza to jest alfa i omega, początek i koniec, ale, ale ten środek tak właściwie to należy do tej, te, tego regionalnego odcinka, który jest najważniejszy, no bo um, decydujący, tak. Dlatego też wydaje mi się, że Iran ma wystarczająco duże argumenty ku temu, żeby jakaś możliwość ataku była odroczona. To znaczy, no być może Amerykanie w, w obecnej koniunkturze stwierdzą, że no, blokada Hormuz i surowców w ogóle ich to już nie interesuje, tak, że to Chiny będą miały problem, ich sojusznicy w, w Japonii, w Korei, no to mogą być takie możliwości, ale wątpię. Natomiast Iran ma jak zadać ból i będzie ten ból zadawał. Dlatego też, tak jak wczoraj komentowałem, tak jakby te trzy różne warianty, co, co może wyniknąć z ataku potencjalnego amerykańskiego, tak teraz przypomnę, że takim chyba najlepszym rozwiązaniem by było wymiana elit, no przeniesienie elit, tak, zarządzających, no bo atak na dowództwo, na Chameneiego, na buńczucznego Hosseina Salamiego, dowódcę I R G C i na całą tą Esmaila Khaniego, dowódcę Al-Quds, no to by sparaliżowało po prostu proces decyzyjny. Oczywiście może w Iranie oni są na to przygotowani, ale wcale to nie jest takie pewne, że w przypadku już tego momentu ci następcy chcieliby kontynuować politykę swoich poprzedników w sytuacji, kiedy to, kiedy to jest porażka. I ona, i ta porażka już jest po prostu wiadoma i każdy, prawda, w takiej sytuacji myśli, co dalej o sobie. Idea ideami, tak, ale, ale tutaj reżim, e, znaczy reżim, członkowie reżimu chcą żyć, bo to też jest taka specyfika tego reżimu, to tak widzimy chociażby po biografii Kasema Soleimaniego, irańskiego generała, że e, tak jakby e, poprzez różne fronty na bosaka tam zdobywał szlify, ale jak już był człowiekiem systemu i władzy i, i blisko, nazwijmy to, tego całego tego, no to oczywiście mieszkał w północnym Teheranie, czyli w eleganckim, eleganckiej części. Podejrzewam, że jego córka, która wyszła za mąż, która została wydana za mąż za Rezę Safadina, też w eleganckim domu w Bejrucie mieszka. Więc, więc, jak, więc to, to jest też znamienne, że po prostu no, duża część po prostu elit tego Imperium Turbanum to jest awans społeczny. No i oni inaczej troszeczkę patrzą, może mniej ideowo w tej, w, te, w obecnej sytuacji, a bardziej pragmatycznie. I, a pragmatyka jest bardzo potrzebna, w, kiedy to e, trzeba myśleć nie tylko o e, systemie, ale też i o przyszłości, ponieważ na Bliskim Wschodzie czas się zaczął i czas się skończy, ale jeszcze nie jest ten czas, żeby ten czas się kończył. Dziękuję.